Co powinnaś, powinieneś wiedzieć, jeżeli chodzi o Twoje pole energetyczne, czyli co tam się wydarza w tym Twoim polu energetycznym, jakie mamy zapisy na ten moment. Więc, kochani moi, powiedziałabym tak, masz powody do świętowania razem z mężczyzną. W Twoim polu jest mężczyzna, to może być partner, mąż, ojciec, przyjaciel. W każdym razie mężczyzna dość ważny, dość istotny, energiczny, przedsiębiorczy. I razem z nim pokazują się powody do radości, pokazują się powody do świętowania, do celebracji, do celebracji. Moje kochane kobiety, do celebracji, czyli jeżeli jesteśmy właśnie w tej pięknej energii żeńskiej, to nie jesteśmy w takiej energii odhacz, zrób odhacz, tylko właśnie celebrujemy życie, celebrujemy piękno, celebracja. Dobrze, no to zobaczmy dalej. Jeżeli chodzi tutaj o pracę, bo tu mi się też pokazała praca, no to powiedziałabym, kochani, że jesteście dosłownie wypychani do zupełnie innej pracy, czy też do zarabiania pieniędzy w sposób bardzo taki ciekawy, niezwykły, unikatowy. I tutaj na polu pracy jest nowa droga, jest nowa przestrzeń. Jeżeli słuchają mnie osoby, które nie pracują, no to powiem tak. W najbliższym czasie możecie otrzymać informacje o swoich dzieci, o ważnych decyzjach, które podejmą w związku z pracą. Czy też jeżeli wasze dzieci nie pracują, no to być może wasze dzieci będą potrzebowały więcej waszego zaangażowania i więcej pracy w aspekcie jakichś ich wyzwań czy problemów. Ale tutaj informacja jest taka, że wszystko idzie w dobrą stronę. Dobrze, co jeszcze? Jakie jeszcze informacje tutaj się pojawiają w naszym polu energetycznym? Kochani, gdzieś na horyzoncie jest energia konfliktu, który od razu rozświetlam i nie wyciągam tej karty, żeby nie programować. Zobaczcie. Radość, pokój, celebracja, świętowanie, połączenie mocy z kimś ważnym dla Was i, moi kochani, odwieszacie się. <laughs> Sprawy, które ciągnęły się bardzo długo w Waszym życiu i które były dla Was trudne, które były problematyczne, gdzie Wy może mieliście poczucie, że się składacie w ofierze, to już, kochani, jest rozwiązane. Jesteście totalnie odwieszeni, jesteście przywróceni do pozycji mocy, bo o tym mówi sprawiedliwość, że góra zainterweniowała, byście po prostu, kochani, odzyskali w tym wszystkim siebie. Wszystkiego dobrego i pa pa!